Ciszej, bo zawołam panią Pins.
Hmm, to nie ta książka. To jedna z ksiąg zakazanych. Musiała uciec. Chodźmy gdzieś, gdzie będziemy mogli ją obejrzeć.
Może do toalety jęczącej Marty.
Świetne miejsce.
Pilność w nauce.
Możesz wejść, panie Potter.
Reparo! Żegnam.
Chcesz poćwiczyć zaklęcia i uroki? Spotkamy się na dziedzińcu przy sali transmutacji.
Nie, muszę umyć głowę.
Wingardium Leviosa!
Chodźmy do toalety Marty.
Mamy piwo kremowe. Idziesz z nami?
Chętnie, ale jestem zajęta.
Nie wiem, czemu znalazła się wśród ksiąg zakazanych. Wygląda jak zwykła książka o stosowaniu zaklęć.
No właśnie, o stosowaniu. Umbridge na pewno kazała ją schować, żebyśmy nie ćwiczyli.
Wybierzmy jedno do nauki, Harry.
Eee...
To jest niezłe na początek. Incendio. Piszą, że trzeba wskazać różdżką cel, popukać tak i wymówić zaklęcie. Incendio!
Kurczę! Incendio!
Dobrze, spróbuj z drugą.
Incendio!
Poćwiczmy na tych lampach. Dalej, Harry.
Nie zapalaj światła! Głowa mnie boli!
O, to ty, Harry. Obiecałeś, że przyjdziesz.
Cześć, Marto.
Ta książka jest naprawdę niezła. Chcesz, żebyśmy ją oddali, Hermiono?
Książki są w bibliotece po to, żeby je wypożyczać, więc w zasadzie nie robimy nic złego. Zatrzymamy ją. Wracajmy do salonu. Musimy się przygotować na wyjście do Hogsmeade.
Syriusz!
Więc masz problemy z Umbridge.
Nie pozwala nam ćwiczyć.
Chodzi o to, że Knot myśli, że Dumbledore chce stworzyć w Hogwarcie armię. Ktoś idzie. Muszę cię zostawić.
Kurczę! Super. Voldemort wrócił, a Knot tylko mu pomaga. Co możemy zrobić?
Musimy nauczyć się obrony, a skoro Umbridge nam nie chce pomóc, znajdziemy kogoś innego.
Kto by chciał, żebym to ja uczył? Obrona w prawdziwym zagrożeniu to nie szkoła. Bo kiedy ktoś ma cię zamordować lub gdy przyjaciel umiera na twoich oczach.
Masz rację, Harry. Dlatego musisz nam pomóc. Skoro mamy stanąć do walki z W- Voldemortem... Wszyscy się zapisali.
Hej! Wy na dole!
Musimy znaleźć Neville'a.
Znajdźmy Neville'a.
Neville mówił, że będzie w cieplarni. Chodźmy go poszukać.
Coś takiego.
Pilność w nauce.
Zdrowy umysł to ciekawski umysł. Doskonały dzień na naukę.
Odbiło ci? Jeszcze trochę, a będzie z ciebie drugi Harry Potter.
Dzień dobry. Co tym razem knujecie?
Witaj!
Co teraz mamy? Zgubiłem plan.
Aksjo! Cześć.
Cześć.
Siema.
Czemu mnie tu powiesili?
Reparo!
Chcesz, to ćwiczyć. Wystarczy pogadać.
O tak! Zakryj go! Ha, ha, ha!
Co ty robisz?
Ha, ha! Sukces!
Skandal! Chciałem pokoju z widokiem, a dostałem to miejsce.
Dziękuję. On jest jednym z nich, wiem o tym. Przychodź szybko. Hasło to płonące skórki. Chcę iść do Hogsmeade następnym razem.
Cześć, Neville. Nieźle.
Nie wiem, co się stało. Wymieszałem smocze łajno z nawozem i te diabelskie sidła nie chcą przestać rosnąć. Profesor Sprout się wścieknie.
Pomożemy ci.
Dzięki, Harry. Używałem zaklęcia Incendio, aby je spalić, ale sam nie daję rady.
Może w czwórkę nam się uda. Incendio!
Incendio! Rzucajcie dalej, to już połowa! Pomóc ci? Okej. Doszliśmy prawie do drzwi, jeszcze trochę.
Udało się!
W środku jest jeszcze trochę.
To jeszcze nie wszystko.
Chodźcie.
Nie musisz tego robić sam.
Dobra.
Prawie koniec.